Znajdujemy się tak naprawdę w punkcie krytycznym. Jeżeli nie zmieni się podejście w najbliższym czasie, to po prostu wyczerpią nam się zasoby naturalne. Według najnowszych szacunków ONZ liczba populacji zwiększy się do około 10 miliardów. Żeby wyżywić całe to społeczeństwo, my potrzebujemy innego podejścia, potrzebujemy produkcji bardziej zrównoważonej. Proszę wyobrazić sobie, że produkcja 1 kilograma mięsa pochłania około 100 razy więcej zasobów naturalnych niż w tym samym czasie produkcja żywności pochodzenia roślinnego. Mówimy o pewnej ewolucji, która musi nastąpić, żebyśmy po prostu byli w stanie całe społeczeństwo wykarmić. To już się dzieje. To nie jest tak, że ta ewolucja musi nastąpić bardzo szybko. To się już powoli dzieje. Zmieniają się nastroje konsumentów, zmienia się podejście w ogóle do spożywania pożywienia. Jest dużo większa świadomość konsumentów. Bardzo popularną alternatywą do białek pochodzenia zwierzęcego są niewątpliwie białka pochodzenia roślinnego. Bardzo popularna metoda pozyskiwania białek z produktów roślinnych, takich jak fasola czy groch. Staje się to dla wielu producentów alternatywą, na przykład do produkcji mleka roślinnego zamiast mleka krowiego. Coraz bardziej popularne staje się pozyskiwanie białka z owadów. Jest to rynek, który również widzimy, że dynamicznie się rozwija. Rynek, który szacuje się, że do 2030 roku osiągnie wartość około 12 miliardów dolarów. Możemy sobie wyobrazić, że w najbliższym czasie każdy w zakresie własnego zacisza domowego będzie posiadał drukarkę 3D i będzie w stanie wydrukować sobie swoją własną żywność na swoje potrzeby. Takie rzeczy już się dzieją, ponieważ nawet zostały otwarte restauracje na terenie Niemiec czy Holandii, gdzie całe arkusze żywności, można tak to nazwać, gotowej żywności, są sprzedawane, a które stanowią jednocześnie pełnowartościowy posiłek. Taką drugą alternatywą do tego tradycyjnego mięsa, które znamy, jest mięso pochodzenia komórkowego, całkowicie wyprodukowanego czy stworzonego w laboratorium. To jest rynek, który przez specjalistów również jest szacowany, że osiągnie wartość około 30-40 miliardów również do 2030 roku. Więc jest to przyszłość, która czeka nas niebawem.